Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l. A jeżeli chciałbyś furę ściągnąć, bo ja kupiłem dziewięćset jedenaście w Polsce, okazało się, że gdybym to zrobił ze Stanów Zjednoczonych, mógłbym ją mieć o czterdzieści procent nawet taniej. Także już wszystkie następne auta będę zamawiał na amer myślnik pol kropka p l. Tak samo jeżeli już masz jakieś autko i lubisz o nie zadbać, wyślij je na All Time Detailing do Michała Barańskiego. Polecam z całego serca, gościu jest po prostu dziesięć na dziesięć, full profesjonalista, jeżeli chodzi o car detailing. No i kochani, jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Nie przeszkadzam, miłego oglądania. Opis jaźni znajdziecie na Wikipedii. Polecam wam przeczytać, bo to jak to jest zakręcone, to wow! Mówienie o jaźni to jest tak naprawdę jakbyśmy mówili o Bogu. No, ciężko opisać coś, co jest pierwotną bazą, na której dopiero wyrasta wszystko. I teraz, żeby wam zobrazować, czym jest jaźń, bo nie jest ego, nie jest świadomością, która obserwuje. <laughs> Jaźń jest niczym eter między planetami, niewidzialną energią, która splata to wszystko i trzyma w kupie. Między, tak jak wiecie doskonale, że jak weźmiemy sobie pod mikroskop atom, to on jest w dziewięćdziesięciu tam, nie wiem ilu, dziewięciu procent pusty. Tam jest więcej pustki niż materii. I czym jest ta niewidzialna materia? To jest Bóg. Wszystko jest Bogiem, ale uprośmy, to jest Bóg, to jest jaźń, to jest wyższe ja, to jest ta wspaniała boska energia. I teraz najpierw na fundamencie jakby jest ta boska energia, boskość, Bóg, jaźń, wyższe ja. I dopiero na tym się tworzą struktury jak ego, świadomość i to można sobie tam tak naprawdę w różny sposób, wiecie, interpretować. Tak naprawdę te wszystkie interpretacje to są dalej interpretacje, one mają na celu ułatwić nam rozumienie mechanizmów, ale tak naprawdę nie ma podziału na ego i świadomość <laughs> i na jaźń, bo wszystko jest jednym. Nie chcę wam gryźć głowy na maksa, bo e, na to muszą być gotowe osoby, żeby to wszystko zrozumieć, że to jest wszystko jednym. Są wszystko energie, które w nieskończony sposób się zmieniają, ale żeby na pewnym etapie rozwoju świadomości dużo lepiej jest mieć to poetykietkowane, bo wtedy się to lepiej rozumie. Dlatego mamy jaźń, która jest Bogiem i jest jakby pierwotną formą energii, którą wszyscy mamy w sobie. W każdym żywym stworzeniu, a nawet w eterze, powietrzu znajduje się jaźń.
I na tym fundamencie wyrasta ego, te wszystkie struktury, umysł, myśli, emocje i tak dalej. I to są te inne layery. Jednak fundamentem jest jaźń, która jest niczym eter pośród gwiazd. Jeżeli chcecie się uczyć ode mnie, zapraszam na pro kropka dawid piątkowski kropka com. Macie tam całą bazę wiedzy, szkoleń, wszystkiego, czego nauczyłem się przez całe życie. Jeżeli chciałbyś ze mną współpracować w gronie ambitnych, świadomych ludzi, zapraszam Cię na pokład rekrutacja kropka darmowy remont kropka p l.